Witam, ja jestem chcesztomasz, a w tym filmie chciałbym Wam przedstawić to, co macie przed sobą. Czyli jest to taki mały zestaw, ale najważniejszy do tego, żeby mój PC stał się, można by rzec, na czasie. Składa się on, jak widać, z trzech elementów: z płyty głównej, z pamięci i z procesora. Płyta główna jest to ASRock Fatal1ty H87 Performance, kosztowała 353 zł i na tej płycie też można podkręcać, ale na tym zestawie nie będę tego uskuteczniał. Kolejnym elementem jest to pamięć Kingston HyperX, dwie kości po 4 GB 1600 CL9. Jest to koszt 282,15 zł i najważniejszy element, czyli procesor Intel Xeon E3 1240 v3. Jest on w cenie 972,48 zł. Całość kosztowała 1607,63 zł. Ten zestawik kupiłem w Moelach, jeszcze tutaj nigdy nie kupowałem, ale jest on z możliwością odbioru stacjonarnego w Lublinie, więc skorzystałem, zobaczyłem, jak to wygląda. Mam nadzieję, że będę zadowolony z usług tego sklepu, gdyż jak na ten moment jeszcze nie wiem, czy ten <laughs> zestaw działa, ale został szybciutko dostarczony do punktu. Zamówiłem go dzień wcześniej i już go mam. Dzięki i zapraszam na konkretne unboxingi tych kolejnych rzeczy i jakieś testy, myślę, wydajności z tego też się pojawią.